Waldemar Zbytek, Warszawski Instytut Bankowości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Za nami kolejny kongres Edukacji Finansowej i Przedsiębiorczości. Zastanawiam się, czego się dzięki takim wydarzeniom możemy dowiedzieć, czego nauczyć.
Może mniej dowiedzieć i nauczyć, bo wydaje się, że dzisiaj, idea konieczności rozszerzenia edukacji finansowej jest dosyć powszechna. Kongres chyba dzisiejszy ma przede wszystkim element inspiracyjny. Znaczy przed chwilą usłyszałem na jednym z paneli takie zdanie, że bezdyskusyjnie edukacja jest potrzebna. Padło nawet stwierdzenie, że z punktu widzenia Polski lokalnej jest opłacalna, to znaczy zbuduje nam większe zasoby, możliwości gospodarcze, finansowe w całym kraju i że niezbędna jest współpraca, żeby móc ją zrealizować. I myślę, że dzisiejszy kongres, głównym jego przekazem będzie właśnie ta konieczność współpracy. Padła deklaracja ze strony Ministerstwa Finansów o szybkim rozpoczęciu pracy w ramach takiego specjalnego zespołu dotyczącej budowania strategii edukacji finansowej w Polsce. Mówi się o tym już od wielu lat. To jest ważna deklaracja, ale padło również stwierdzenie, że nie da się tej strategii zrealizować bez bardzo szerokiej koalicji na rzecz edukacji finansowej. I powiem szczerze, w praktyce, bo dzisiaj mamy trzeci kongres, właśnie ten kongres jest najlepszym miejscem, które udowadnia, że taka współpraca i szeroka koalicja nie dość, że jest w Polsce możliwa, to od kilku lat się w praktyce tworzy. Z Warszawskim Instytutem Bankowości i Związkiem Banków Polskich współpracuje w tej chwili ponad 800 instytucji, w tym 400 samorządów, które deklarują i w praktyce to robią, inwestowanie swoich środków, swoich zasobów w rozwój i we wspieranie edukacji finansowej. Okazuje się, że ta fala właśnie na tych kongresach, właśnie z inicjatywy instytucji zaangażowanych w realizację tego kongresu i uczestniczących w kongresie, ta fala po prostu po Polsce już zaczyna płynąć i pierwsze efekty, dzisiaj były ogłoszone wyniki badania Giełdy Papierów Wartościowych i Związku Banków Polskich, pierwsze efekty tych wspólnych działań już widać. Poziom edukacji, poziom wiedzy finansowej w Polsce może powoli, ale bardzo systematycznie rośnie. Mamy nadzieję, że również dzięki właśnie takim inicjatywom, które wykluwają się tu w czasie Kongresu Edukacji Finansowej i Przedsiębiorczości.
A jakie są główne wnioski płynące z tego badania?
Szczególną uwagę zwróciłem na jeden aspekt, który podkreślamy w Warszawskim Instytucie Bankowości, a ja osobiście od kilku lat zajmując się tym aspektem. W tych badaniach 40 parę procent respondentów wskazało, że uważają, że mają niski poziom wiedzy finansowej. A w pytaniu skierowanym, takim samym pytaniu, ale skierowanym do miejscowości małych i bardzo małych, czyli wsi, okazało się, że ten procent przekracza 60. De facto można porównać, że prawie dwukrotnie więcej mieszkańców małych miejscowości i wsi ocenia swoją wiedzę jako słabą. To w sytuacji dzisiejszego rozwoju gospodarczego, w dużej mierze również skierowanego na rozwój właśnie tych małych ojczyzn, małych lokalnych samorządów, jest niewątpliwie dużym problemem i wyzwaniem. Dlaczego? Dlatego, że edukowanie w wielkich miastach jest dużo łatwiejsze. Dotarcie dwa przystanki dalej do następnej szkoły, która ma 1800 uczniów, do której można wejść na tydzień i z wszystkimi uczniami po kolei rozmawiać, jest dużo łatwiejsze niż dotarcie do małej wiejskiej szkoły, która ma 120 uczniów, mieści się w dalekiej odległości od dużego miasta, a jeszcze z problemami komunikacyjnymi małych, biednych gmin. To jest wielkie wyzwanie w Polsce, cywilizacyjne wręcz, aby między innymi w tym zakresie, czyli edukacji finansowej, bardzo mocno wesprzeć małe, wiejskie gminy, które same sobie po prostu z tym nie poradzą. Nie dość, że nie mają świadomości potrzeby i korzyści z tego wynikających, to nie mają zasobów osobowych. Często, i bez banków spółdzielczych byśmy tego nie zrealizowali, często oddział czy filia banku spółdzielczego jest jedyną instytucją w takiej gminie poza urzędem gminy, w których też często nie ma specjalisty od finansów. To jest chyba jeden z tych elementów tych badań, na które zwrócić trzeba szczególną uwagę, bo to jest wyzwanie nie dość, że bardzo potrzebne dla wszystkich zajmujących się tematyką edukacji finansowej, to bardzo trudne.
Raport jest dość obszerny, gdzie nasi widzowie będą mogli zapoznać się ze szczegółami?
To badanie i raport z tego badania będzie oczywiście za chwilę umieszczony na stronie Związku Banków Polskich, na stronie Warszawskiego Instytutu Bankowości. Serdecznie zapraszamy do wyciągania wniosków, chociaż tak jak powiedziałem, wygląda na to, że generalnie rzecz ujmując, jest potwierdzenie potrzeby, jest potwierdzenie pozytywnych skutków tych działań, które są dotychczas prowadzone w dużej mierze również przez cały sektor finansowy, sektor bankowy, Związek Banków Polskich. Ale co ciekawe, na przykład jeden element jeszcze wymienię, to jest to, że jako pierwszy i najważniejszą formę, w której respondenci chcieliby uzyskiwać tą wiedzę, okazało się, padło spotkania bezpośrednie, wykłady, lekcje. Kilka lat temu brałem udział w dużych dyskusjach dotyczących, czy przechodzimy w edukacji finansowej tylko i wyłącznie na e-learning, internet i filmiki.
Warszawski Instytut Bankowości postawił jednak na tradycyjną formę i okazuje się, że dzisiaj respondenci mówią tak. Chcemy bezpośredniego kontaktu, chcemy spotkać się z człowiekiem, chcemy móc go dopytać, uzupełnić tą wiedzę, dlatego w programie na przykład Bakcyl, gdzie spotkaliśmy się w zeszłym roku z prawie 60 tysiącami dzieci i młodzieży, po prostu robi to wolontariusz sektora bankowego, których mamy prawie 1000 i którzy dzień w dzień chodzą po polskich szkołach. To jest bardzo ciekawy wniosek również z tych badań.
Waldemar Zbytek, Warszawski Instytut Bankowości, dziękuję za te informacje.
Dziękuję.